Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Za co dzisiaj jesteś osobą wdzięczną? Zachęcam, wymieniamy swoje wdzięczności, a potem jak wdzięczności Twoje zostaną już wymienione, zapraszam do wysłuchania cytatu i krótkiej medytacji. Gdy nie dostajesz tego, czego chcesz, cierpisz. Gdy dostajesz to, czego nie chcesz, cierpisz. Nawet gdy dostajesz dokładnie to, czego chcesz, wciąż cierpisz, bo nie możesz zachować tego na zawsze. Prawda? Dużo cierpienia, dużo cierpienia, a stanowi ono podstawę w tym, że często nie mamy możliwości lub wręcz nie chcemy zaakceptować tego, że coś możemy w życiu stracić. Nic nie jest w życiu pewne. Wszystko dobiega końca. Nasze życie również kiedyś dobiega końca i próba uniknięcia tej konfrontacji z tym, że coś tracimy, że to jest naturalny proces, że przychodzi wiosna, zima, jesień, liście spadają, tak? W naszym życiu podobnie. Coś przemija, coś mija i strata powoduje w nas cierpienie. Akceptacja tego, że coś możemy stracić i z pewnością tracimy, powoduje to, że mniej odczuwamy cierpienie. Okay? Mam nadzieję, że zwrócicie na to uwagę przez chwilę. A teraz zapraszam do medytacji. Dzisiaj medytacja regeneracji żołądka i tych procesów, które w nim zachodzą, więc połóż swoją lewą rękę w okolicach właśnie żołądka. Weź przyjemny, głęboki wdech, najlepiej nosem i powolny, spokojny wydech ustami. Wdychaj, wydychaj powietrze w odpowiednim dla siebie tempie. Oddychaj powoli i swobodnie. Sprawdź, czy jest Ci wygodnie, czy plecy masz wyprostowane, czy jest Ci wygodniej. Wdychaj i wydychaj powietrze i pozwól, aby całe Twoje ciało się zrelaksowało i odprężyło. Wdychaj i wydychaj powietrze i zwróć uwagę na to, jak oddychasz. I możesz zacząć liczyć od 3 do 1 w myślach swój oddech i wydech. 1 głęboki wdech i powolny wydech. 2 głęboki wdech i powolny wydech. 3 głęboki wdech i powolny, spokojny wydech. I poczuj, jak się relaksujesz i odprężasz. I teraz zwróć uwagę na swój żołądek. Poczuj, jak wiele procesów w nim zachodzi.
Bardzo dobrze. I zobacz, że żołądek dla Ciebie pracuje, trawi pokarm, który dostarczasz, pobiera właściwe substancje odżywcze i poczuj, jak teraz następuje regeneracja. On się regeneruje, funkcjonuje właściwie. Zakwaszenie w Twoim żołądku się reguluje, reguluje i reguluje i jest właściwe. I Twój żołądek zaczyna funkcjonować z każdą chwilą, z każdym dniem coraz lepiej, lepiej i lepiej. Ty świadomie zwracając uwagę na to, że on istnieje, że on jest. Jesteś osobą wdzięczną za to, że posiadasz właśnie żołądek. I pomóż mu w tym, aby mógł się zregenerować, dając swojemu ciału chwilę regeneracji, relaksacji, odprężenia, rozluźnienia. Właśnie w tym momencie, kiedy to robisz, pozwalasz na to, aby on mógł się również zregenerować. Aby w żołądku zaszły procesy zdrowienia, aby Twój żołądek dochodził do równowagi. I zwróć uwagę na to, że Twój organizm właśnie ma taką możliwość do samoleczenia, do regeneracji. I właśnie ten proces pozwól, aby się rozpoczął w Twoim żołądku. On jest Twój i też potrzebuje Twojej uwagi. Potrzebuje chwili oddechu i wytchnienia, tak jak Ty. I właśnie w tym czasie pozwalasz sobie na to, aby te wszystkie procesy regeneracji i zdrowienia właśnie w żołądku, który jest tak bardzo ważnym organem, jak wszystkie inne Twoje organy wewnętrzne, doszło również w nim do ozdrowienia, regeneracji, aby mogła przywrócić się w nim właściwa dla Twojego organizmu kwasowatość, zakwaszenie. Bardzo dobrze. Teraz możesz pozostać w tym stanie jeszcze przez chwilę, będąc osobą wdzięczną za proces regeneracji, zdrowienia i właśnie za Twój żołądek.
Wdychaj, wydychaj powietrze, będąc osobą wdzięczną. Bardzo dobrze. Możesz pozostać w tym stanie jeszcze przez chwilę lub możesz powrócić, poruszaj trochę rękoma, poruszaj nogami, możesz pomrygać, możesz się przeciągnąć. A ja życzę Ci cudownego, wspaniałego dnia, wieczoru. Jeżeli podobają się Wam te materiały, proszę o lajki, napiszcie w komentarzach, za co jesteście wdzięczni, udostępniajcie, subskrybujcie, aby coraz więcej ludzi mogło korzystać z tego, co proponuję. Wspaniałego, cudownego dnia, wieczoru. Pozdrawiam, z Bogiem, cześć, pa!